Witam. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób zrobić mobilny internet, router z telefonu komórkowego. Do tego celu używam starego telefonu Galaxy S siedem. Otwieramy klapkę z kartą. Mamy zakupiony internet dziesięć gigabajtów za sześćdziesiąt siedem kun, kartę. Ona jest bez limitu czasowego, to znaczy do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, do lipca. Dopiero co ją będę otwierał. Wcześniej przez ostatnie dziesięć lat cena wynosiła pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwie kuny. Zmieniała się tylko ilość gigabajtów. Wcześniej było trzy giga, następnie dziesięć. Teraz zmieniła się trochę szata graficzna, to koło było biało-czerwone, jest teraz biało-niebieskie. I, i cena wzrosła o dwadzieścia pięć procent. Karta wygląda tak. Musimy ją wyciągnąć. Ponieważ mamy nano SIM, wydłubujemy kartę nano. Kartę nano Tele dwa. Wkładamy, czy tu będzie widać, do tej kieszonki i wsuwamy do telefonu. Możemy też użyć innego rodzaju routera. Tutaj mam taki. Używałem wcześniej, zanim Galaxy S siedem nie odszedł do lamusa. Używałem takiego routerka Huawei'a. Jak on w środku wygląda. Bateria, kartę wkładamy tutaj, to jest na dużą kartę. Mamy klucz, który wpisujemy do powiązania z telefonem.
I tyle. Internet gotowy. Mamy telefon zasilony kartą Tele dwa dziesięciogigową. Myślę, że na tydzień do internetu wystarczy. Do internetu oczywiście w terenie, bo na kampingach i apartamentach mamy internet stacjonarny dostępny standardowo. To tyle. Chciałbym Państwu podziękować za uwagę. Zachęcam do stosowania takiego rozwiązania.